Niezapomniane chwile w publicznej toalecie. Siedzieli w trójkę przy stole. Wszyscy właśnie skończyli pracę i jak to zwykle robili, umówili się na typowo męskie spotkanie przy piwie. Jak zwykle najstarszy z nich opowiadał o swoim najnowszym podboju. Marek często umawiał się z różnymi kobietami, przeważnie na jedną noc. Nie szukał nigdy czegoś bardziej poważnego niż przygodnego seksu, którym mógłby pochwalić się kolegom. Adrian z kolei był jeszcze prawiczkiem. Oczywiście nie mógł się do tego przyznać w towarzystwie, gdzie co chwila ktoś się chwalił udaną nocą. Po prostu nie mógł. Często musiał wymyślać coś na poczekaniu i mimo że brzmiało to dosyć niezgrabnie, to jak na razie niczego nie podejrzewał. I słuchaj, miała ogromne piersi, którymi zaczęła masować mojego penisa, powiedział Marek, przykuwając jego uwagę. W miarę jak kontynuował opowieść, Adrian czuł, że jego członek napiera coraz bardziej na rozporek. W historii Marek nie szczędził szczegółów, a wyobraźnia prawniczka działała bardzo dobrze w tamtym momencie. Poczuł, że nie wytrzyma dłużej. Poszedł do łazienki opłukać twarz zimną wodą. Spojrzał w lustro i zauważył, że jest cały czerwony, a jego oddech jest ciężki. Rozejrzał się wkoło niepewnie. W toalecie było pusto i brudno, jak to zwykle bywa w publicznych miejscach. Wszedł do jednej z kabin i zamknął się. Ściany były pełne rozmaitych podpisów pijanych nastolatków oraz rysunków, najczęściej przedstawiających organy rozrodcze. Adrian klnął na siebie w myślach, jednak zamknął oczy i otworzył rozporek. Chwycił swojego penisa w dłoń i zaczął zataczać kółka wokół główki członka. W jego wyobraźni klęczała przed nim naga kobieta z ogromnymi piersiami, które poruszały się delikatnie, obijając się o siebie, za każdym razem jak lekko się poruszyła. Trzymała dłoń na jego penisie i powoli zaczęła nią poruszać w górę i w dół. Mężczyzna zaczął odczuwać przyjemność. Kobieta po dłuższej chwili pocałowała go w sam czubek, a następnie włożyła go głęboko do ust. Adrian chwycił ją mocno za włosy i nakierowywał. Słyszał, jak dławi się jego penisem, jednak wsadzał go coraz głębiej. W końcu ją puścił. Usiadł na toalecie, a ona na nim okrakiem. Pocałował ją mocno, wpychając do środka język. Jedną ręką chwycił ją za pierś oraz ścisnął. Wydała z siebie jęk, który podniecił go jeszcze bardziej. Wszedł nią gwałtownie i od razu zaczął energicznie poruszać biodrami. Jej piersi podskakiwały za każdym razem, obijając się od siebie, wydając dźwięk zbliżony do klaskania. Po toalecie roznosił się donośny jęk oraz jego sapanie. Przyspieszał i wchodził coraz głębiej. W końcu poczuł, że jest bardzo blisko i wykonał ostatnie pchnięcie, po czym spuścił się w jej wnętrzu, wydając głośne westchnienie.
Otworzył oczy i siedział chwilę w bezruchu. Jego fantazja powoli się rozmywała, zostawiając go samego w toalecie. Nagle usłyszał otwierające się drzwi. W panice szybko zapiął spodnie oraz spuścił wodę w toalecie. Kiedy wrócił do kolegów, wszyscy czekali na niego. No w końcu, teraz kolej na twoją historię, Adi, powiedział lekko wstawiony kolega, podając mu piwo.